Kurwa, nie trafię. Co jest? Bo nie żyję, ty. Tu mam jeszcze do sprzedania. Um, to jest też coś z auta. I tam też jest coś z auta. Z B M W. Jakby ktoś chciał ramki, jakieś cyrki do drzwi. Co to kurwa jest? G zero. Nie wiem, co to jest, ale sprzedam. Po dyszku wszystko.